W jakim momencie znajduje się w tej chwili morska energetyka wiatrowa w Polsce?
Dzisiaj morska energetyka wiatrowa w Polsce jest w przełomowym momencie. Zaczęliśmy budować pierwsze projekty morskich farm wiatrowych. Fizycznie turbiny już stoją na naszym Bałtyku. Czekamy teraz na kampanię wiosenną, gdzie kolejne projekty będą już realizowane fizycznie na morzu. Infrastruktura już jest przygotowana pod te projekty. Porty instalacyjne są w gotowości. Porty serwisowe już operują jednostkami, które na co dzień wypływają z portu w Łebie i prowadzą już prace serwisowe związane z obsługą właśnie tej budowy. Więc czekamy na więcej. Czekamy na jasny sygnał rządu po to, aby rozwijać morską energetykę zgodnie z jej pełnym potencjałem. Co to oznacza? Że chcielibyśmy jako branża przynieść wartość dodaną dla naszej energetyki na poziomie trzystu miliardów złotych. Wartość dodana w rozumieniu samej już wykreowanej produkcji po odjęciu kosztów i materiałów. Czyli tak naprawdę ten produkt krajowy brutto, o który tak ciężko walczymy już od lat jako społeczeństwo, aby nasz kraj podnieść jeszcze w rankingach, które w ostatnim roku wskazywały nas na dwudziestym miejscu. Dzięki tym liczbom energetyka wiatrowa ma szansę przeskoczyć jeszcze o kolejne miejsca, a tym samym stać się krajem dużo lepszym, z dobrobytem dla naszych obywateli.
Morska energetyka wiatrowa wzbudza emocje i potrzeba jest prowadzenia działań prospołecznych. Jaka jest geneza kampanii informacyjno-edukacyjnej, którą właśnie uruchamiacie?
Morska energetyka wiatrowa, ale generalnie transformacja energetyczna w Polsce jest niestety poddawana olbrzymim atakom dezinformacyjnym, które płyną zza wschodniej granicy. Ta geopolityka się zmienia w Europie i w Polsce i widzimy tutaj bardzo duży atak i presję na to, żeby te zmiany zatrzymać. Dlatego zarówno i lądowa, i morska energetyka wiatrowa są poddawane olbrzymim atakom hejterów, dezinformacji, które mają na celu spolaryzowanie społeczeństwa, wzbudzenie negatywnego nastawienia. Dlatego jako organizacja, która zrzesza wszystkich ważnych inwestorów z branży energetyki wiatrowej w Polsce, współpracująca z kluczowymi ośrodkami eksperckimi, decydentami, zdecydowaliśmy się na uruchomienie kampanii antydezinformacyjnej. Chcemy działać z tematem edukacji, z tematem obalania fake newsów, z tematem otwierania oczu i pokazywania, jakie są fakty i jak naprawdę jest. Dlatego wystartowaliśmy z kampanią edukacyjną dla morskiej energetyki wiatrowej. Nasze działania wspiera Fundacja Orlen. Rozpoczęliśmy akcję Wielki Start, to był jedenastego listopada i okładki największych dzienników polskich, które pokazały, że dzisiejsza niepodległość ma inny wymiar. Polska suwerenność i niezależność energetyczna opiera się na odnawialnych źródłach energii, na źródłach własnych, których nikt nam nie wyłączy, których nikt nam nie odbierze i które będzie, powinniśmy rozwijać dla własnego bezpieczeństwa i dobra.